Trzeba do transparentu. Ten tutaj pomarańczowy i biały.
Nie pomogli nieść. Dwa, są dwa transparenty tutaj, takie różnej treści.
Lokatorów są bezczelnie bezkarne. To jest! Ludzie bogaci uważają, że mogą być bezkarni tylko ze względu na
Przeciwko temu, jak wygląda sytuacja mieszkaniowa w Polsce. Chcemy dać jasny postulat, że my domagamy się społecznego zasobu mieszkaniowego, który będzie dostępny.
Domagamy się prawdziwej polityki mieszkaniowej! Domagamy się prawdziwej debaty na temat budownictwa mieszkaniowego! Przypominamy politykom, że składa się do
Spokój!
No co?
Trzymaj go, trzymaj go!
No psikaj, psikaj!
Trzymaj go!
Psikaj!
Proszę usunąć
Policja, gaz łzawiący! To, spokojnie! Spokojnie, my wracamy.
Proszę go spisać!
Wiesz co, pod pachami się tym psiknij.
Spokojnie.
Dobrze, już teraz załatwimy to
Wracamy.
Troszkę lepiej.
Moment, moment.
Ja? Na rowerze ja!
Nie, proszę pana.
Ja!
Proszę pana, to tamten on zawsze na całej demonstracji, na każdej zaczepia wszystkich ludzi.
Mój plecak jak
Ten!
Zobacz na człowieka, szedł obok mnie, ja na uchu tutaj mam jeszcze gaz, tyłem dostałem.
No, na całej czapce.
Ale to zostawię.
No za co? Wy zaczepiacie ciągle!
No za co? To gdzie ma ślady ataku, baranie? Koniec dyskusji. Da, broń. Jakbyśmy go zaatakowali, strzępy by z niego były.
Nas więcej jest, ty suchotniku, ty zjeżdżaj stąd.
Uważaj, bo
Proszę pana, to oni zaczepiają. To jest nasz!
Moment. Gdzie jest?
Zabieracie?
Ale on nic nie zrobił!
No, jeżeli tamtych panów...
Gazem mnie zaatakował.
My demonstrujemy, policja.
I zaczął gazem.
No bo oni tak coś
Dobra, wracamy.
Demonstracja w obronie praw lokatorów, w obronie praw zwykłych ludzi.
Daśmy wroga nie
Moment.
Ale patrzcie, zareagował rowerzysta, dobry chłopak. Bardzo dobry.